JJ, nie podoba mi się jedna rzecz w tym nowym bezprzewodowym czujniku dźwięku.
Dlaczego?
Ponieważ robi dwie rzeczy tak dobrze. Nie mogę zdecydować, która podoba mi się bardziej.
Zgadza się. Działa jako bezprzewodowy czujnik fal dźwiękowych, rejestrując dane z częstotliwością do 100 kHz, a także jako miernik poziomu dźwięku, który może zapisywać dane w sposób ciągły.
Podoba mi się, jak współpracuje z oscyloskopem i wyświetlaczami FFT w oprogramowaniu SPARKvue i PASCO Capstone. Miernik poziomu dźwięku posiada zarówno skalę ważenia DBA, jak i DBC. To ważne, ponieważ skala DBA mierzy poziom dźwięku odbierany przez ludzkie ucho.
Czy możesz pokazać nam przykład?
Oczywiście. Mamy podłączony bezprzewodowy czujnik dźwięku do SPARKvue. Na górze mamy wykres ważenia DBA, a na dole DBC. Klaśnij kilka razy, abyśmy zobaczyli różnicę.
Masz rację. Ważenie DBA jest inne, ponieważ naśladuje reakcję ludzkiego ucha na różne częstotliwości dźwięku. To może być istotne przy monitorowaniu bezpiecznych poziomów dźwięku w środowisku.
To musi być najlepsze zastosowanie dla tego czujnika dźwięku.
A widziałeś, co potrafi zrobić, korzystając z wyświetlacza oscyloskopu?
Jeszcze nie. Pokaż mi, co masz na myśli.
Możemy łatwo zarejestrować falę dźwiękową wywołaną przez ten kamerton. Uczniowie mogą mierzyć właściwości fali, takie jak okres, częstotliwość, długość, amplitudę i jej prędkość, korzystając z narzędzi w oprogramowaniu.
Wow, który nauczyciel by tego nie pokochał, to musi być najlepsze zastosowanie.
Nie do końca. Zobacz, co się stanie, gdy uderzymy dwa kamertony o nieco różnych częstotliwościach. Możesz zobaczyć wzory interferencji konstruktywnej i destruktywnej w czasie rzeczywistym, jednocześnie je słysząc. Tego nic nie przebije.
Możliwe, ale znam coś ciekawego, co można zrobić z bezprzewodowym czujnikiem dźwięku w wyświetlaczu FFT. Pozwól, że ci pokażę. Kiedy wybierasz numer na swoim telefonie, generuje on dźwięk. FFT może pokazać nam więcej na ten temat, wyświetlając poszczególne obecne częstotliwości.
Użyję swojego telefonu.
Widzisz te dwie główne częstotliwości? Przy wybieraniu dowolnego numeru obecne są dwie częstotliwości. Pierwsza częstotliwość jest wspólna dla numerów w tym samym rzędzie klawiatury, a druga jest wspólna dla tych w tej samej kolumnie. Uczniowie mogą użyć tego wzoru i wykorzystać go do odszyfrowania tajemniczego numeru. To jeden z eksperymentów w bibliotece PASCO dla bezprzewodowego czujnika dźwięku.
Można tam znaleźć również inne eksperymenty z wykorzystaniem czujnika, takie jak pomiar prędkości dźwięku za pomocą echa czy pomiar właściwości fal dźwiękowych.
To właśnie lubimy w PASCO Scientific. Tworzyć narzędzia, które pomagają uczniom uczyć się w angażujący sposób oraz opracowywać eksperymenty, które ułatwiają korzystanie z tych narzędzi.
Dziękujemy za oglądanie. Więcej informacji o czujniku można znaleźć na stronie pasco.com.